Cześć! Mamy pierwszą niedzielę czerwca, więc czas na kolejny odcinek serii Rafi Bricks rozdaje. Od tego miesiąca zmieniam zasady tak, aby każdy miał szansę wygrać i abyście nie musieli polegać na szczęściu i kaprysach programu do losowania komentarzy.
Way back home to you.
Mam nadzieję, że te zasady Wam się spodobają i że będziecie dzięki nim jeszcze pilniej oglądać moje filmy. Aby wziąć udział w konkursie, należy po pierwsze zasubskrybować mój kanał, po drugie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, po trzecie wpisać w komentarzu numer zestawu, który chciałoby się otrzymać i po czwarte, ale najważniejsze, to oglądać dokładnie moje filmy, bo bez tego wszystkie trzy wcześniejsze punkty nie mają sensu. Jako nagrody do wyboru w tym miesiącu są: wybrany przez siebie zestaw może wygrać tylko jedna osoba. Będzie nią ta, która wskaże prawidłowe odpowiedzi na pytania zawarte w filmie, który zostanie opublikowany w ostatnią niedzielę danego miesiąca. W tym miesiącu przypada ona na dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku i wtedy zostanie opublikowany film z pytaniami. Zadam od trzech do pięciu pytań związanych z moimi filmami, które będę publikował w danym miesiącu. Pytania w czerwcu będą dotyczyły filmów opublikowanych w czerwcu, pytania w lipcu odcinków opublikowanych w lipcu i tak dalej. Mogę pytać o klocek, który zamieniłem w danym zestawie, o ilość elementów lub o słowo, które może pokazać się na ekranie w pewnym momencie filmu. Stąd bardzo ważne, aby oglądać moje filmy w całości, nie przewijać i słuchać, co mówię. W niektórych pytaniach będą oczywiście podpowiedzi, ale nie zawsze. Zobaczymy, jak przyjmą się te zasady i jak poradzicie sobie z odpowiedziami. Nagrodę otrzyma tylko jedna osoba, która jako pierwsza w komentarzu pod filmem z pytaniami udzieli prawidłowych odpowiedzi. Zostanie oznaczona przeze mnie serduszkiem i otrzyma zwrotny komentarz z prośbą o podanie adresu do wysyłki nagrody. Mam nadzieję, że zasady są jasne. Oglądajcie uważnie moje filmy. Życzę powodzenia. Cześć!